Witajcie widzowie, z tej strony BlackH3art. Od ostatnich kryptonewsów, jakie dla Was nagrywałem, mieliśmy kilka bardzo dużych wydarzeń makroekonomicznych, także w dzisiejszym odcinku zaktualizujemy sobie wiadomości, co dokładnie takiego się wydarzyło, dlaczego Bitcoin nam w pewnym momencie po prostu wystrzelił nam nowe all-time high, no i dlaczego Bitcoin może nam poszybować nawet jeszcze wyżej. Także jeśli Was to interesuje, to od razu zachęcam do zostawienia lajka pod tym filmem, subskrybowania kanału, a teraz nie przedłużając, zapraszam. A na wstępie pamiętajcie oczywiście, że wszystko co usłyszycie jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to żadna porada inwestycyjna. I na chwilę obecną, tak jak widzimy, Bitcoin handluje w okolicach 109 530 dolarów za sztukę. No i w ubiegłym tygodniu mieliśmy wyznaczenie przez Bitcoina nowego szczytu, który wynosi w tym momencie około 112 tysięcy dolarów. Także na rynek powrócił nam oczywiście pozytywny sentyment i tak samo przekłada się to na dominację Bitcoina na rynku, która w tym momencie wynosi w dalszym ciągu ponad 64%. Także jeżeli chodzi o alt season, no to będziemy musieli jeszcze poczekać. No a Bitcoin tutaj już od kilkunastu dni tak na dobrą sprawę sobie na rynku bardzo dobrze radzi. Tak naprawdę od tego lokalnego dołka na poziomie 74 tysięcy mamy tylko i wyłącznie przebijanie nowych poziomów przez Bitcoina. Przebite 86 tysięcy, później przebite 96 tysięcy, przebite również 105 tysięcy, no i teraz właśnie formujemy nowe poziomy. Także wygląda to dość dobrze na Bitcoinie, natomiast no nic wiecznie rosnąć nie będzie. Niewykluczone, że będziemy mieć tutaj jakieś małe odreagowanie, uspokojenie sytuacji na rynku, no i być może następny ruch wzrostowy. Natomiast jeżeli chodzi o cały rynek, no to w tym momencie kapitalizacja rynku wynosi 3 biliony 430 miliardów dolarów. No i sentyment na rynku zmienił nam się na chciwość i w tym momencie Fear and Greed Index pokazuje właśnie 69 punktów. A jeżeli chodzi o nasze makroekonomiczne wydarzenia, no to musimy się tutaj cofnąć do momentu podejmowania decyzji przez bank centralny co do stóp procentowych. No i generalnie tutaj nie ma niespodzianki. Fed postanowił utrzymać te stopy na dotychczasowym poziomie, więc to absolutnie nikogo nie zaskoczyło. Natomiast wówczas mieliśmy właśnie dość znaczący spadek, jeżeli chodzi o szansę obniżenia stóp procentowych przy następnej konferencji Fedu. No i w tym momencie też nie wygląda to wcale lepiej, tak na dobrą sprawę praktycznie zerowa szansa na jakąkolwiek obniżkę w czerwcu. No i zerkając też właśnie na prognozy na przyszłe miesiące, też jakby sprawy no nie mają się wcale lepiej. Lipcowe spotkanie też nam tutaj prognozuje w 75%, że prawdopodobnie te stopy będą utrzymane. No i podobna sprawa jest tak samo z wrześniowym, gdzie tutaj już szanse są bardziej rozłożone, powiedzmy 50-50. No ale z pozytywnych informacji, no to generalnie ton Jeroma Powella podczas konferencji był rzeczywiście bardziej dowiszowy, więc sugerujący łagodzenie polityki monetarnej, natomiast też zaznaczył, że jest tutaj dość dużo niepewności w związku z taryfami, także będzie on po prostu czekał na rozwój wydarzeń pod tym kątem. No i oczywiście dane też z inflacji będą kluczowe, także zobaczymy, jak to się rozwinie. No w najgorszym wypadku możemy dostać te dwie obniżki dopiero w październiku oraz w grudniu, ponieważ Jerome Powell się nie wycofał z tych swoich słów, kiedy powiedział, że na ten rok Fed przewiduje dwie obniżki, więc prędzej czy później musi to po prostu nastąpić. Kolejna rzecz, jaka się wydarzyła, oczywiście makroekonomicznie, no to trzeba wspomnieć o wojnie handlowej, która tutaj znacząco się załagodziła. Mieliśmy porozumienie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Chinami i zgodziły się te kraje na to, aby te swoje odwzajemnione i odwetowe taryfy na razie wstrzymać i dać sobie trochę czasu właśnie na negocjacje. Także mamy zamrożone te dodatkowe taryfy na 90 dni. Mieliśmy również kilka pozytywnych sygnałów, że negocjacje idą tutaj bardzo dobrze. Natomiast, no tak jak też mówiłem na poprzednich filmach, tego typu rzeczy po prostu potrzebują czasu, więc na pewno nie będziemy tutaj oczekiwać jakichś natychmiastowych rezultatów, natomiast po prostu wygląda na to, że póki co sprawy idą w dobrą stronę. Następnie mieliśmy też tutaj małą eskalację, jeżeli chodzi o wojnę handlową pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, no i oczywiście Unią Europejską. Generalnie Trump stwierdził, że tutaj rozmowy niemalże stoją w miejscu, więc postanowił on nałożyć dodatkowe cła na Unię Europejską. No i ci właśnie poprosili o dodatkowy czas, o odroczenie wejścia w życie tych dodatkowych taryf. No i Trump się zgodził na tą propozycję, także na ten moment negocjacje pomiędzy Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi trwają. No i jeżeli nic z nich konkretnego nie wyniknie, no to wejdą w życie te taryfy 9 lipca. Również w lipcu dobiegnie końca tak na dobrą sprawę deadline na pozostałe wszystkie inne kraje świata, które tak samo miały wstrzymane jakiekolwiek taryfy na 90 dni, więc wygląda na to, że w lipcu będzie się bardzo dużo działo pod tym kątem. No i też w lipcu, przypominam, Będą obawy co do recesji w Stanach Zjednoczonych, bo będziemy mieli kolejny kwartalny odczyt GDP, czyli produktu krajowego brutto w Stanach. Jeżeli będzie to odczyt negatywny, no to technicznie będzie to wypełniało tą definicję recesji w Stanach Zjednoczonych i wówczas rynki mogą reagować negatywnie. A następnie mieliśmy obniżenie ratingu kredytowego Stanów Zjednoczonych przez właśnie firmę Moody, która jest dość wpływową pod tym kątem firmą. No i ten rating został obniżony z potrójnego A do klasy AA1, czyli de facto jakby ich rating został obniżony o jeden szczebel. No i nie jest to dobra informacja dla Donalda Trumpa, bo generalnie oznacza to, że są po prostu większe obawy co do niewypłacalności przez Stany Zjednoczone. I tak jak zaznaczyli, chodzi tutaj głównie o ten rosnący cały czas dług publiczny w Stanach Zjednoczonych. No i przez to w którymś punkcie teoretycznie Stany Zjednoczone mogą stać się po prostu niewypłacalne. No i nie jest to dobra informacja z uwagi na to, że przede wszystkim nie tyle co kredyty staną się droższe w Stanach Zjednoczonych, obsługa kredytowa będzie droższa, więc po prostu Stany Zjednoczone będą musiały płacić większe odsetki. No to wpływa to negatywnie na sentyment inwestorów. No i generalnie właśnie już to widzieliśmy, gdzie bank centralny organizował wyprzedaż nowych obligacji. No i tak naprawdę popyt na te obligacje był bardzo, bardzo niski, czyli po prostu o wiele mniej instytucji, o wiele mniej krajów, o wiele mniej inwestorów jest skłonnych w tym momencie pożyczać Stanom Zjednoczonym pieniądze. No i żeby zachęcić tych inwestorów do tego, żeby oni pożyczali Stanom Zjednoczonym pieniądze, muszą oni podnosić oprocentowanie tych obligacji, czyli godzić się na wypłacanie większych odsetek od tych pożyczonych pieniędzy. A wyższe oprocentowanie, no to absolutnie Trumpowi w jego kadencji no nie jest na rękę, nie ma co ukrywać. Bo oprócz tego jeszcze w Stanach Zjednoczonych będą wygasać w tym roku bardzo duże obligacje na około 2 biliony, więc bardzo dużo pieniędzy, których właśnie Stany Zjednoczone nie mają, więc będą oni musieli pożyczyć jeszcze więcej pieniędzy, żeby spłacić swoje wygasające obligacje, plus jeszcze pokryć oczywiście koszt odsetek, który jest po prostu w tym momencie większy. Więc zdecydowanie jest to problem dla Donalda Trumpa. No i generalnie już widzieliśmy to właśnie za jego tej nowej kadencji mieliśmy podobną sytuację. No i jak on może jakby sobie z tym poradzić? Jednym ze sposobów jest tak naprawdę wywołanie crashu na rynku. I widzieliśmy to w momencie tak naprawdę ogłaszania przez niego dodatkowych taryf narzuconych na wszystkie kraje na świecie. No a drugą możliwością no to jest w jakiś sposób właśnie zainteresować i przyciągać inwestorów. Także Między innymi może na przykład tutaj zostać utworzona, o czym już też tutaj spekulowaliśmy, nowy rodzaj obligacji skarbowych, w tym wypadku nawet opartych o bitcoina. Więc to jest jeden pomysł na temat, którego się spekuluje, no a drugi no to jest oczywiście łagodzenie wojny handlowej i przywracania właśnie tej pewności na amerykański rynek. No a w zasadzie jeszcze jest trzecia możliwość, no i jest to zwykły tak naprawdę dodruk pieniądza i może to być tak naprawdę mieszanka tych trzech rzeczy na przykład. A jak dodruk pieniądza, no to również oczywiście zwiększenie podaży pieniądza, a to oczywiście bezpośrednio przekłada się na wzrost wyceny różnych aktywów i w tym oczywiście bitcoina. No i tutaj mamy wykres Global Money Supply versus Bitcoin i ostatnio jak pokazywałem Wam ten wykres, no to byliśmy gdzieś właśnie w okolicach tego dołka, więc czekaliśmy, aż Bitcoin po prostu podąży tą trajektorią tego money supply. No i z perspektywy czasu teraz widzimy, że dokładnie to się właśnie tutaj wydarzyło. No jeżeli Bitcoin miałby kontynuować tą korelację pomiędzy swoją wyceną a tym indeksem, no to wszystko nam pokazuje, że Bitcoin będzie celował tutaj znacznie wyżej. Także poczekamy, jak ta sytuacja nam się rozwinie z money supply. No a tutaj możemy jeszcze sobie zerknąć na wszystkie bitcoinowe halvingi i tak na dobrą sprawę jak wyglądały. No i tak się składa, że już przekroczyliśmy ten pierwszy rok oczywiście od halvingu. No i będziemy zmierzać w stronę jakby tego teoretycznego szczytu tego cyklu. Także widzimy, że teoretycznie jeszcze nam tutaj trochę tak na dobrą sprawę brakuje, jakby pomijając ten pierwszy cykl 2013 rok. Na zielono widzimy właśnie cykl i szczyt w 2017 roku, no i poniżej oczywiście rok 2021 i na samym dole nasz teoretyczny obecny cykl. Także jeszcze trochę czasu mamy teoretycznie do tego szczytu i do wypełnienia się tego naszego cyklu. A przechodząc teraz do pozostałych wiadomości z kryptowalut, no to mamy tutaj informację, że spółka Trumpa Media Group planuje zebrać fundusze w wysokości 3 miliardów dolarów po to, aby akumulować bitcoina i pozostałe krypto, jak donosi Financial Times, czyli krótko mówiąc planują oni właśnie zaimplementować strategię Michaela Saylora. No a skoro Michael Saylor, no to oczywiście dzisiaj mieliśmy kolejne zakupy, w tym wypadku niecałe 500 milionów dolarów. No i obecnie MicroStrategy w tym momencie Trzyma 580 tysięcy sztuk bitcoina, które pozyskali do tej pory za około 40 miliardów dolarów. Oczywiście za Michaelem Saylorem wszystkie inne spółki Metaplanet tak samo akumulują, Semler Scientific, wszystkie ETF-y, zwłaszcza oczywiście BlackRock. No i co ciekawe, również właśnie niedawno zostało ujawnione, że około 20 stanów ze Stanów Zjednoczonych w tym momencie trzyma bitcoinowe ETF-y, także ETF-y jedna rzecz, no i oczywiście druga rzecz, no to są bitcoinowe strategiczne rezerwy w poszczególnych stanach. No i oprócz Arizona oraz New Hampshire, gdzie już tam strategiczna rezerwa bitcoina została wcielona w życie, wpisana do stanowego prawa, tak mieliśmy tutaj dosyć duży progres, jeżeli chodzi o procedowanie tej legislacji właśnie w Teksasie, także najprawdopodobniej, ale Teksas będzie kolejnym stanem, który zaimplementuje swoją strategiczną rezerwę bitcoina, więc czekamy również na to wydarzenie. Następnie mamy hack na blockchainie SUI, który był dość niefortunny, można powiedzieć, bo dostaliśmy o nim informację w momencie, kiedy SUI sięgał tak naprawdę poziomu 4,20. No ale sam hack nie dotyczy jakby bezpośrednio SUI, tylko odbył się on na ich największym deksie, gdzie zostały zhakowane liquidity poole. No i tak naprawdę hakerzy zaczęli wysysać z tych puli po prostu tokeny SUI. I tutaj mamy informację, że akurat większość tych środków udało się zamrozić walidatorom blockchaina SUI o wartości 160 kilku milionów dolarów, natomiast pozostała część została skradziona, no i co ciekawe zostało to zamienione na tokeny Ethereum. Ripple oraz Coinbase biją się o to, aby wykupić Circle, czyli jeden z najpopularniejszych stablecoinów USDC. No i oczywiście Ripple stawia od jakiegoś czasu na stablecoiny, wypuścili swojego RLUSD. Również w Stanach Zjednoczonych jest procedowana ustawa dotycząca właśnie stablecoinów. No i oni, jako oczywiście amerykańska firma, chcą ten rynek dominować. Więc oczywiście im bardzo zależy na tym, żeby Circle przejąć, co wówczas by zrobili, czy zmerge'owaliby jakoś swój RLUSD do tego USDC, ciężko powiedzieć. Raczej z uwagi na adopcję USDC raczej pozostaliby przy tym tokenie, natomiast byłby on wówczas zarządzany po prostu przez Ripple, no ale mamy tutaj też w rozmowach Coinbase, który obecnie jest właśnie partnerem Circle, także ciekawe, co się wydarzy. Jeżeli będzie to oczywiście Ripple, który przejmie USDC, no to możemy spodziewać się bardzo pozytywnego sentymentu na tokenie XRP.
Oni zresztą mają pieniądze do tego, aby pozyskać Circle, które w tym momencie wycenia się na około 5 miliardów dolarów, które też chce przeprowadzać swoje IPO, więc wypuszczać swoje akcje na giełdę. A wiemy też, że Ripple miał podobne plany, więc zobaczymy, co się wydarzy. A na koniec duża informacja ze strony Avalanche. Jak się okazuje, FIFA wybrała właśnie ich blockchain, aby to razem z nimi wchodzić w świat kryptowalut. No i oczywiście bardzo duża marka, duża rozpoznawalność, no i z całą pewnością przyciągnie to rzeszę użytkowników na blockchain Avalanche, zwiększony oczywiście wolumen, no i stąd właśnie widzieliśmy bardzo dobrą reakcję na tokenie AVAX. Więc bardzo dobra informacja, no i poczekamy tutaj na pomysły i zastosowania blockchaina przez właśnie FIFA. I na dzisiaj to tyle, co dla Was przygotowałem, także dzięki serdeczne za wysłuchanie tego materiału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie lajka pod tym filmem, subskrybujcie kanał. A ja mam nadzieję wrócić do bardziej systematycznego przygotowywania dla Was materiałów. A więc zobaczymy, jak ten tydzień nam się rozwinie. No i mam nadzieję, że słyszymy się w przyszły poniedziałek. Także jeszcze raz dzięki, no i do usłyszenia.